Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Od Złotówki do Gotówki i dzisiaj będziemy sobie gdzieś jechać, ale to wam wszystko zaraz powiem co i jak. Także co, na samym początku możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. I progiem łapek będzie jednak dziesięć łapek w górę, bo te tam nawet jeszcze przy ostatnim wbiliście, ale zanim ja to wrzucę, może coś tam się zmieni, jeszcze nie wiem. Także dziesięć łapek w górę to się równa kolejny odcinek i dzisiejszym hashtagiem będzie hashtag spadek. Hashtag spadek, a ja wam przypnę serduszko. Pewnie zapytacie się, dlaczego hashtag spadek. Spadek, no niestety odszedł mój dziadek. No i nie, nie spodziewałem się tego i przekazał mi spadek. Także pędzimy na wieś. Zobaczymy, co tam ciekawego jest na tym gospodarstwie. Bo naprawdę też mnie to ciekawi. Bo długo tam nie byłem u dziadka. Nie wiedziałem, że z nim jest taka rzecz źle. Znaczy wiedziałem, że jest źle, ale nie wiedziałem, że ten, tak szybko to się stanie. Bo on już troszkę z trzy lata już na gospodarstwie nie robi, albo cztery. Zobaczymy, co tam się dzieje na tym gospodarstwie. Więc to przekazał mi trochę dziwnie, bo nie wiem dlaczego. My ogólnie no, gospodarstwo idziemy oglądać na inną wieś. Bo dziadek nam mi tutaj przepisał i bardzo mnie ciekawi, co tam jest, bo ja naprawdę dawno nie byłem u dziadka na gospodarstwie. Bo u dziadka byłem. Pogrzeb już też był. Także możecie napisać też znicz w komentarzu dla dziadka mojego. Także co, ja tutaj stanę. Tam jeszcze, bo tu trzeba jechać przez te lasy, tam nie będę wam tego nagrywał. Tutaj mogę wsiąść. Także co, widzimy się już, jak już będę na tam się obok. Także jak widzicie, ja już sobie tutaj przyjechałem, sobie przystanę na chwilę, bo tu ładne krówki są, chciałem wam tu pokazać. Ładnie wyglądają tutaj. Jest chyba skup, jakiś handlarz ogólnie. Czekajcie, mikrofon poprawię. Yy, także co, wsiadamy i lecimy. To gospodarstwo jest tutaj niedaleko stąd. Pojechałem tędy specjalnie, bo tutaj jest szybciej. Ciekawi mnie, co tam dziadek ma. Pamiętam, miał taką fajną sześćdziesiąteczkę. Z tego co to tak pamiętam, ten, jak byłem, sześćdziesiąteczkę miał. I Zetorka chyba też miał, nie wiem, nie wiem w sumie, pamiętam. Także pędzimy sobie. Tutaj mamy gospodarstwo, już coś tutaj widać, jakąś stodołkę. Troszkę powiem, że zarosło tutaj to pole. Ale widzę, że to gospodarstwo też zarosło, ja tu się nie będę pakował.
No, przez te cztery lata wam powiem, no ciekawie, ciekawie. Dobra, ale zaraz sobie wejdziemy. Ogólnie to pole jest dziadka, tu jeszcze nawet wapno stare leży, jak widzicie. Chwasty też troszkę pourostały. Więc to jest moje pole, bo ogólnie dziadek mi przepisał tutaj wszystko, co tu jest, czyli to pole też jest moje. To może będziemy tu wchodzić i zwiedzać. Ciekawe, czy tu ten, te maszyny się zostały, czy nie. Zobaczymy. O, dobra, otwieramy. Co, hawirka. Jak widzicie, troszkę zarosła już mechem. tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku jest. Także no, o tutaj ogródek. O, tu ktoś chyba ten uprawił to. Jego córka, w sensie moja ciocia, tu uprawiała, bo ona nie miała tego, to sobie tu postanowiła uprawiać. Na czas jak dziadka nie było. Tutaj jak widzicie też, ale ładnie tu w sumie jest tu. Ładnie, tutaj chyba aż tak nie zarosło. Jakieś deski, tam wanna jakaś leży, tu śmieci jakieś. No troszkę, troszkę tutaj trzeba będzie. O, kibelek, bo ogólnie tutaj w chacie, w Hawirce nie ma. Szklarnię też mamy, czekaj, przejdziemy się do niej, poczekajcie. O, tutaj nawet już nic nie rośnie, tu trawa już zaczęła rosnąć. I ogólnie poczekajcie jeszcze, albo dobra, wam najpierw pokażę, a potem wam powiem. Tutaj nie wiem, co, nie pamiętam co to jest. Tu jest. Coś jest w ogóle? Nie ma. O, tu chyba świniarnia jest. Chyba na pewno. Ciekawa. Ale nie ma zwierząt, bo one chyba tam posprzedawane były. Nie miał się kto nimi opiekować. Tu mam betoniarka, to betoniarka to w ładnym stanie. Tu jeszcze zboże jest. Waty elegancko. Tu mamy wiatkę. Taką szopkę. Nie wiem jak to w sumie na taką prostą, zadaszenie takie. Czy nic nie stoi, tu może pokradli, bo ja nie wiem czy tu są maszyny. A tam się tam za bardzo tutaj w te majątki nie ten. W sensie, to sobie to zajrzymy później. Tutaj mamy... Co to jest? Garażyk jakiś? Co to jest? O! Przyczepka jest. Autosanka. Taką jak ja mam. Tylko że trochę inne kolory i buty, burty. Tu chyba mi się wydaje, że będzie obora. Tu jakieś koryto jest, ewentualnie, że to z nieba. Ale raczej jak tak czy jak, to tu sobie zrobimy oborę. A właśnie, bo jeszcze tutaj wam muszę powiedzieć. Czy ogólnie, poczekajcie, gdzieś tu może ładnie, o, wam na chałupkę pokażę. Bo ogólnie możecie napisać w komentarzu, czy zostajemy na Brzozówce, czy tutaj, bo ja jestem w stanie tutaj sobie to wszystko tu pogarniać, w sensie tu wykosić te wszystkie krzaki, powyrywać i tamto gospodarstwo sprzedać i maszyny, bo mm, raczej zwieźć, bo tutaj chyba nie ma. Także piszcie w komentarzach, czy wolicie tu, czy na Brzozów, na Brzozówce. To ogólnie to jest kolonia. Także piszcie, bo jestem bardzo ciekawy. Bo sam nie ukrywam, że... O kurde, co tam stoi? Kombajn.
Ole duży. Takiego nie mamy, mamy tylko Vistulę. Ale duży, fajny. A tego nie pamiętam, że taki dziadek miał. Musiał chyba kiedyś kupić. Ale widać, że taki aż wcale nie zjedzony. Trochę tutaj rudo jest rudo, ale... Powiem wam, że ten kombajn ciekawy. Wsiądźmy do niego. Kurde. Wow, ale to wszystko się zachowało, tu nikt nie pokradł tego. Poczekajcie, a może... Coś tu nie poukradane jest? Nie no, opony, no opony by trzeba było troszkę dopompować. Ale... Chyba on jest tak ciekawy, czy on odpalił, no po czteroletnim tym postoju. Pewnie by nie odpalił. Ciekawe, czy paliwo w ogóle jest. Czy pewnie nie ma. O kurde, dziura jest. To chyba nie ciekawe, to chyba paliwa nie ma. Coś spuścić, trzeba zbiornik trzeba kupić. No ale dobra, mamy kombajn, więc jest plus, jakbyśmy mieli tu ze sobą moment większy kombajn. Troszkę duży, troszkę duży. Co tu mam? No tutaj są krzaki. O, rozrzutnik jest. Co tutaj nikt tego nie pozabierał? Tu wałek normalnie, koła. Elegancko nikt tego nie pozabierał na złom. Mechanizmy, wszystko tu jest. Dziwne. Tu jakiś stuk, ale to chyba nie dziadka, z tego co mi się tam pamięta. Tu mamy w ogóle silos na kiszonkę, czyli to na pewno są krowy. Tutaj były, bo silos na kiszonkę jest. Już trochę już mech zjadł. Tutaj mamy jeszcze jakieś zadarzenie. O, tutaj samochód jakiś. Nie wiem, czy to nie był dziadka kiedyś. Po prostu tu wylądował, bo po pożarze. Ale ta pizzarka wyciągnięta, to wszystko powyciągane. O Jezu, ej, tu są maszyny jednak, ale ja mnie dziwi, że tu nikt tego nie poukradł. Tu kosiarka w ładnym stanie. No to troszkę mniej też, no ale też jest coś tutaj. Ten, czterogwiazdówka. Tu mamy siewnik do kukurydzy. Wszystko tutaj farba schodzi. Z tego ciekawe, czy to wszystko sprawne jest. Ale powiem wam widzowie, że no na razie wydaje mi się, że tutaj bardziej się z-, opłaca zostać, bo mamy świnie i krowy. Tu może coś jeszcze jest, poczekajcie w tych komórkach. Świnie i krowy są. O, workownica. To pamiętam, jak z dziadkiem kiedyś, jak byłem mniejszy, workowałem. Bo tutaj mamy krowy, świnie i mamy takie jakby większe maszyny. Czy maszynę na razie, kombajn. Bo nie wiem, czy coś tu jeszcze jest. Dobra, tu jeszcze może coś jest. O, taczka. Ale zjedzona. Bo chyba na złom trzeba będzie oddać. Także co, no, zostaje nam chyba tylko stodoła. Ciekawe, czy coś tu jest, czy jakieś maszynki są, coś. Dobra, otwieramy.
O kurde. O kurde. Matko Bosko. Sześćdziesiątka. Dziadka. Tylko troszkę, no, rozkradziona. Ale jest. Ciekawe, czy sprawna, może niesprawna, ale jest. Także trzeba się cieszyć. O, tu jakieś baloty mamy. O, przetrząsarka i tu są prawie wszystkie maszyny. Nie ma siewnika, ewentualnie już gdzieś go przygotowyłem w tych chaszczach, ale mamy przetrząsareczkę, tu mamy kultywatorek, ale duży ten kultywator. Troszkę. W ogóle podkładem chyba jeszcze ta sześćdziesiątka jest po, ten popryskana. Tro, troszku, troszku nie ma tutaj rzeczy, no ale jakbyśmy ten, to mogli nawet na swoją zamienić tego naszego trzy P K. Zobaczymy, zobaczymy, co wy napiszecie w komentarzach. Tutaj mamy strumyk. <clears throat> Sorry, chrypka. To mamy ślęzę. No ładnie, ładnie tutaj, a ten to w ogóle, ten to powiem w ładnym jest stanie. Tak jak mi się pamiętało te właśnie dwa ciągniki. Co wsiądziemy? Poczekajcie. O, coś nie, coś. O, jest jednak, dobra. Kurde. Ciekawe, czy on pali, ale nie będziemy tu palić jeszcze na tym odcinku. Będziemy tego wszystkiego zapalać. Bo czekam na waszą tutaj ten. Liczę na was, że napiszecie to w komentarzu. Bo naprawdę by się przydało, bo bym sobie wtedy też maszynę mógł pozwodzić. Albo posprzedawać tamte, bo nie wiem. Ale w sumie wam powiem, że ta sześćdziesiąteczka to do remontu ją dać. Jak już podkład nawet jest znany, to tylko tu farbę dać. Troszkę jeszcze przemalować ten podkład, bo tu trochę poschodziło. Powiem wam, że no ciekawie by to było. Dobra, to zamykamy. Mamy, nie mamy siewnika. Poczekajcie, jeszcze to otworzę na chwilę. Nie mamy siewnika, ale siewnik ja mam swój. Mam większość, ja mam wszystkie maszyny swoje. Nie mamy beczki na gnojowice. Siewnika. Czego tu jeszcze nie mamy? To chyba tyle. A, pługu chyba jeszcze nie ma. Nie wiem, dobra, ale zamykamy to wtedy. Będziemy kończyć. Ja was po prostu muszę czekać na waszą odpowiedź, co wy tutaj powiecie na to. Czy bierzemy to, czy nie. Jak widzicie, troszkę tu pozarastało. Ale ja jestem to w stanie powyciągać wszystko, bo naprawdę wam powiem, że to chyba gospodarstwo się bardziej opłaca. Bo tam mamy tylko krówki. I ogólnie jest mniejsze, a to jest troszkę większe. Także piszcie, czekajcie, pójdziemy sobie do Lublinka. Albo wiecie co, jeszcze sobie pola popatrzymy może. Bo to pole na pewno jest dziadka.
Tutaj czekajcie, tu jest ta łąka. Ten, ten, ten jest też, te kamienie są też dziadka. Także jak będziemy coś chcieli budować, to mamy żwir. Tutaj mamy elegancką łąkę, też to jest dziadka. Pędzimy dalej. Bo pola zostały mi podane, już nawet wiem, znam ich położenie. Także pędzimy. Teraz tutaj jedziemy. Pól jest akurat dziadek miał mało, ale mamy maszynę, także jest dobrze. O, tu jakieś rozkopy. Dlatego ja się bardzo cieszę, że mamy takowe rzeczy. O, tutaj są kolejne dwa pola. Tutaj jak widzicie, jedno i drugie. Mamy owiec, tu był i tu, bo wszystko jest pokoszone, nie? Bo tu, jak widzicie, zbóż żadnych nie ma. Znaczy, jak widzieliście, żadnych tu nie było. Także pędzimy dalej. Tutaj jest kolejne pole. O, tu już rośnie coś nawet. Też przeżyło tak, o co tu mamy? Jęczmień. W ładnym też stanie, nie zachwaszczony. Także idziemy dalej. Na ostatnie pole. Nie, na przed... Nie, ostatnie. Czekajcie, ile tam pól było. Ostatnie chyba jedziemy. Albo na przedostatnie? Kurde, nie pamiętam. Nie wiem, ale chyba to jest ostatnie. Jak ominąłem jakieś, to wam pokażę w następnym odcinku. Ładna wam powiem ta wioska, taka okolica ciekawa. Można... O, i tu jest to kolejne, ale tutaj to już widzę, że bez orki się nie obędzie. No ale jest ładne pole, jak widzicie. Ciekawe ile tu jest hektarów. Wydaje mi się, że z trzy mogą być. Może zawracamy i pędzimy to na to gospo i będziemy kończyć. Także przypominam wam, że możecie napisać w komentarzu, czy zostajemy na Brzozówce, czy tutaj. Bo ja osobiście na przykład bym wolał tutaj, bo naprawdę jeżeli nic nie napiszecie, to raczej chyba tu się przeniosę. I możemy tak jak to jeszcze gospodarstwo rozbudować, bo jak sprzedamy tamten teren, tamtą całe gospodarstwo i jeszcze pola, bo tam w sumie na pola pięćdziesiąt kilometrów to mi się nie chce jeździć. Tak mniej więcej stąd do tam mojej Brzozówki jest pięćdziesiąt kilometrów. Także zanim ja tym kombajnem bym tam dojechał, to wolę sobie... O kurde, nie tu pojechałem. Dobra, to sobie tutaj zakończymy ładnie. Przy las-, przy lasku takim o. Gasimy sobie. Jedzie tu coś, nic nie jedzie. Także co, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. I co, możecie stawić łapeczkę w górę oraz sobie z dzwoneczkiem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. Przypominam wam, że możecie napisać w komentarzu, gdzie zostajemy, czy tutaj, czy na Brzozówce. I co? Na razie, trzymajcie się, cześć.